W drugiej części wykładu wątek chyba najciekawszy, przynajmniej z naukowego punktu widzenia dzisiaj, jeżeli chodzi o całun, a mianowicie pytanie o sposób utrwalenia się wizerunku ciała na płótnie. Może zaczniemy od trzech takich najbardziej klasycznych, tradycyjnych sposobów, w jaki ludzie tłumaczyli sobie fakt no, tego, że ciało odbiło się na materiale. Pierwszy, no, że to ciało po prostu po zdjęciu z krzyża zostało namaszczone olejem, jakimiś wonnościami, zawinięte w płótno i te oleje pozostawiły po sobie ślad. Myślę, że to jest dzisiaj oczywiste dla nas, że w ten sposób to odbicie ciała nie powstało. Po pierwsze dlatego, że kształt tego odbicia musiałby być zupełnie inny, dlatego że człowiek to jest kanciasta bryła, więc kiedy go namaścimy olejem i zawiniemy w płótno, to odbicie wygląda zupełnie inaczej niż to, co widzimy na całunie. Tak? Tu mamy do czynienia z rzutem prostopadłym, natomiast tam mamy do czynienia z jakimś rodzajem odgniotu zupełnie zniekształconym, bo przecież człowiek jest właśnie okrągły. Poza tym też dzisiaj wiemy, że to, co nam ten wizerunek daje na płótnie, to nie jest olej czy jakieś ślady po, jak, po jakichś wonnościach. Według Całunu ciało nie zostało namaszczone, tak jak to sobie często wyobrażamy. Ciało owszem zostało zawinięte z jakimiś wonnościami, po których ślady są na całunie, po kwiatach, z którymi zwłoki były zawinięte, o tym opowiemy sobie w dalszych częściach wykładu, natomiast zasadniczo do namaszczeń nie doszło i to jakby pokazuje też zgodność Całunu z Ewangeliami, gdzie też nie ma mowy o namaszczeniach. Kobiety się zastanawiają, kto odsunie kamień w niedzielę, jak przyjdą ciało namaścić. W końcu y, idą w niedzielę to zrobić, a tam już ciała nie ma. Więc według Całunu do namaszczeń nie doszło i ten ślad nie może być też efektem y, właśnie namaszczenia, bo wtedy, no właśnie, to odbicie wyglądałoby zupełnie inaczej, ale jeszcze jeden fakt. Nie odbiłyby się te części ciała, które bezpośrednio nie miałyby styczności z płótnem, a na całunie poodbijane są też takie miejsca, gdzie już było nawet do kilku centymetrów między ciałem a powierzchnią płótna. Drugi tradycyjny sposób to było, no, że jakby źródłem odbicia jest pot i brud, które znajdowały się na ciele. Owszem, na całunie jest pot, ale gołym okiem jest on niewidoczny. Poza tym oprócz potu głównego bohatera, tu i ówdzie na całunie są też ślady potu innych ludzi, którzy przez wieki mieli kontakt z całunem. I znowu w wypadku odbicia z potu i brudu kształt tego odbicia wyglądałby inaczej, no i też nie odbiłyby się znowu te części ciała, które nie dotykały powierzchni płótna. No i też oczywiście regularność tego odbicia w wypadku brudu i potu też byłaby zupełnie inna. Trzecia teoria to jest teoria, że to są ślady rozkładu ciała, ale śladów rozkładu ciała na całunie nie stwierdzono. To pierwsze zastrzeżenie. Drugie, znowu nasze ciało nie rozkłada się w taki sposób, żeby z tego jakiekolwiek regularne odbicie zwłok na płótnie mogło powstać.
Wśród tych teorii związanych z rozkładem ciała taka najbardziej racjonalna teoria to była teoria Raymonda Rogersa, a mianowicie, że to był chemik, a mianowicie, że to amoniak, który parował z martwych zwłok, mógł wejść w reakcję z mydlinami, w których wyprany po utkaniu był całun i to doprowadziło do takiego przebarwienia, jakie obserwujemy na całunie. Tylko że tutaj dwa zastrzeżenia. Zastrzeżenie pierwsze, no dyfuzja gazów nie następuje w ten sposób, żeby na jej skutek zrzutowało się regularny, w regularny sposób prostopadle odbicie ciała na płótno. Tak? Wiemy, że dyfuzja jest wielokierunkowa i to nie byłoby takie proste. I drugi fakt, no amoniak jest jednak substancją dość żerącą, a za chwilę będę opowiadał o precyzji tego wizerunku, który tak naprawdę pozostaje tylko we wierzchnej warstwie włókienek, z których zrobiony jest całun. W wypadku amoniaku no, on by przeniknął na wylot tych włókien, całych nitek i prawdopodobnie na, na wylot płótna, więc um, ta teoria ostatecznie też upada. Obok tych teorii, które powiedzmy w jakiś w miarę racjonalny sposób miały tłumaczyć powstanie wizerunku, są też teorie tak zwanego fałszerstwa, czy też dzieła sztuki, bo trzeba wiedzieć, że ludzie siedemset lat dyskutują na temat autentyczności całunu ze sobą. Te pierwsze teorie, że to jest po prostu podróbka, były takie, że to ktoś najzwyczajniej narysował bądź namalował. Rysunek wykonany rdzą, ochrą czy tego rodzaju no, materiałem, który miał takie zabarwienie właśnie takie brązowawe, trochę podobnie jakby rysować węglem, tylko oczywiście w tym wypadku użyty jakiś inny, inny barwnik. Były pomysły, że to jest obraz najzwyczajniej na świecie namalowany. Przy czym jeżeli chodzi o te pierwsze dwie teorie, nie ma śladów po żadnych tego rodzaju barwnikach na, na całunie. No i oczywiście tu się pojawia kwestia zastrzeżenia związanego z precyzją tego wizerunku. Czy ktoś byłby w stanie to tak narysować, czy namalować? No właśnie. Kolejna teoria to była teoria kontaktu z podgrzanym posągiem albo płaskorzeźbą, czyli grzejemy posąg bądź też płaskorzeźbę i owijamy ją w materiał i powstaje jakiś rodzaj subtelnego przypalenia. Względnie ta teoria była też uzupełniona o pomysł, że to nie było podgrzane, tylko że było podłączone do prądu. No tak. Tylko że w tym wypadku dochodzi do przypalenia materiału, co pozostawia oczywiście po sobie wyraźne ślady. W wypadku całunu nie zaobserwowano no, niczego, niczego podobnego. Były pomysły, że być może jest to protofotografia, czyli zdjęcie z czegoś w rodzaju kamery obscura. To oczywiście wymagałoby użycia jakiegoś rodzaju substancji fotoczułej na całunie. Nic takiego nie stwierdzono.
Wypalenie optyczne zrobione soczewkami bądź jakimś rodzajem chemii. Znowu wypalenie optyczne przynosi trochę inne rezultaty, jeżeli chodzi o przekształcenie materii na płótnie, a w wypadku wypalenia chemicznego nie ma śladów po żadnych takich reakcjach, więc w zasadzie i te wszystkie pomysły możemy dzisiaj odrzucić. Co dzisiaj wiemy, co sprawia, że wszystkie te dotychczasowe właśnie próby wytłumaczenia powstania tego wizerunku no, stają się niemożliwe. Na początek wyobraźmy sobie, że patrzymy na całun przez mikroskop. Kiedy patrzymy tam, gdzie są na nim krwawe plamy, to dość oczywiste, że pod mikroskopem w tym miejscu obserwujemy cząsteczki krwi na materiale. Kiedy patrzymy tam, gdzie jest brudne miejsce, no to dość oczywiste, że pod mikroskopem obserwujemy jakiś osad, jakiś brud, który się w tym miejscu znajduje, nawet jesteśmy w stanie czasem rozpoznać, co to jest. Podobnie kiedy popatrzymy tam, gdzie na całunie jest jakieś miejsce, które jest przypalone, no to widzimy mniej czy bardziej zwęglone, stopione nici. Analogicznie, kiedy popatrzymy tam, gdzie na całunie jest odbite ciało, również byśmy się spodziewali pod mikroskopem zauważyć coś, co sprawia, że kolor tego miejsca jest inny. Tymczasem nie obserwujemy tam żadnych śladów. To znaczy, że wizerunek ciała nie powstał na skutek naniesienia na płótno jakiejś substancji, ani na skutek przypalania, przycierania czy przytapiania materiału. To w takim razie na skutek czego? Dzisiaj chemicy mówią, że to, że na całunie widzimy odbite ciało, jest efektem reakcji chemicznej, która się nazywa dehydratacja celulozy. To dość prosta reakcja chemiczna, która miała zajść w, we włóknach, z których zrobione są nitki, z których zrobiony jest całun. I pierwsza cecha to jest wyjątkowa mikroskopowość tego wizerunku. To znaczy jedna lniana nitka, widzimy ją po, po lewej stronie, w lewym dolnym rogu, to jest wiązka około stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu skręconych ze sobą pojedynczych lnianych włókienek. Kiedy mówimy, że na całunie coś zżółkło, czyli uległo dehydratacji, to tak naprawdę chodzi nam o to, że zżółkły tylko niektóre z wierzchniej warstwy włókienek tworzących nitkę. Po prawej stronie od tego zdjęcia mikroskopowego nitki jest stos rurek aluminiowych sto pięćdziesiąt, który no niejako pełni rolę modelu, tak, przekroju takiej lnianej nici. I, I tutaj widzimy właśnie, jaka jest skala tego przebarwienia. Ja się starałem tak to wymodelować, żeby ta obwódka oddawała wielkość tego zabarwienia. Czyli dehydratacji celulozy tak naprawdę uległa tylko i wyłącznie powierzchnia tych lnianych włókienek i to z tej, tej wierzchniej warstwy, które budują nitkę. I one zżółkły na około jedną dwudziestą ich grubości, to jest około dwieście nanometrów, czyli nawet troszkę mniej niż grubość ściany komórkowej komórki lnu. I tu widzimy właśnie przekrój przez no, lniane włókienko i, i to jest mniej więcej tak wymodelowane. Więc zobaczmy, jaka to jest mikroskopowa precyzja. Do tego dochodzą jeszcze inne zadziwiające cechy. Cecha pierwsza to znaczy wizerunek okazuje się być doskonale przezroczysty.
To znaczy wszystkie rodzaje światła i promieniowania, jakie mamy, przenikają przez miejsce, gdzie na całunie jest odbite ciało, jak przez miejsce, gdzie na całunie jest pustka. Czy tak jakby tam nic nie było. Oczywiście te miejsca, gdzie na całunie jest krew, gdzie są rozmaite plamy, zabrudzenia i tak dalej, no zatrzymują poszczególne rodzaje właściwy dla danej substancji sposób światła czy, czy promieniowania. Natomiast to miejsce, gdzie jest wizerunek, zachowuje się tak, jakby płótno w tym miejscu było puste. Ym. Dobrze, ktoś powie, jeżeli to jest takie mikroskopowe, jeżeli to jest takie niemalże przeźroczyste, to jak to jest w ogóle możliwe, że na tym całunie cokolwiek widać? To, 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 to jednak zarys tego ciała jest tam widoczny. Bo oczywiście tych zżółkniętych włókienek są setki, a później tysiące obok siebie i to się układa w trochę ciemniejszą plamę, tak? I, i, I też kiedy popatrzymy sobie na ten wizerunek i mu się przyjrzymy, to może nam się wydawać, że jedne części ciała są lepiej odbite, a inne słabiej, że gdzieś tak jakby było trochę ciemniejsze, na przykład tam, gdzie jest twarz, czy tam, gdzie są ręce, a tam, gdzie było troszkę dalej od, od może między, między ciałem a płótnem, no to, to się wydaje to jaśniejsze to przebarwienie. Otóż to jest złudzenie, dlatego że barwa tego przebarwienia jest jednorodna, to jest taki rodzaj zażółcenia, zbrązowienia. Natomiast zmienia się oczywiście jego gęstość, to znaczy ilość zżółkniętych włókienek obok siebie. Te części ciała, które były bliżej powierzchni płótna, tam włókienko włókienko zżółkło, a te, które znajdowały się coraz dalej, dopiero co któreś włókienko na ileś żółkło. I to przypomina zjawisko, które nazywa się gradientem prasowym. Tu musimy sobie przypomnieć, jak się kiedyś drukowało zdjęcia w czarno-białej prasie. Był do dyspozycji tylko czarny tusz i biała kartka. Jak wydrukować zdjęcie? No, operowano zagęszczeniem i wielkością kropki drukarskiej, tak? I to pozwalało na drukowanie zdjęć. Więc podobnie jest w tym wypadku. Też właśnie chodzi o, o zagęszczenie tego zabarwienia i to też jest bardzo ciekawe, bo to, bo to jakby no, wpływa na y, też trójwymiarowość tego wizerunku, o czym będę mówił y, później. Ciekawym tematem jest również fakt, że do dzisiaj tego efektu nie udało się nam podrobić. To znaczy wszystkie jakby imitacje całunu, no to były obrazy ciała otrzymywane na skutek innych metod. Natomiast jeżeli chodzi o tą konkretną reakcję, dehydratację celulozy, to do dziś dnia, mimo dostępnych środków, chociaż jest to, jak wspomniałem, prosta reakcja, która sama z siebie w przyrodzie zachodzi, którą w laboratorium można na różne sposoby wywołać, to faktem jest, że do dziś dnia nie potrafimy jej wywołać w takim materiale i w taki sposób, żeby efektem finalnym było tak utrwalone ciało człowieka na płótnie, jak to ma miejsce w wypadku całunu turyńskiego. Więc dla nauki jest to zagadka, a tu takie dwie teorie, które się gdzieś tam pojawiają najczęściej, chociaż nie ma na to żadnych oczywiście empirycznych dowodów. Jedna to jest ta taka, że być może to przebarwienie, tą dehydratację celulozy zawdzięczamy jakiemuś rodzajowi promieniowania, a inna, że być może jest to efektem właśnie wyładowania koronowego, czy takiego specyficznego wyładowania elektromagnetycznego, ale to są domysły, które nie zostały jak do tej pory w żaden sposób potwierdzone.
Ludzie wierzący najczęściej z kolei dzisiaj tłumaczą sobie to tak, że może to jest w takim razie jakiś efekt związany ze zmartwychwstaniem, utrwalenie tego wizerunku. Trudno cokolwiek na ten temat z punktu widzenia nawet Ewangelii powiedzieć, bo w Ewangelii nie ma opisu, jak zmartwychwstanie wygląda, ale są dwa powszechne wśród chrześcijan skojarzenia. Jedno skojarzenie to jest skojarzenie zmartwychwstania ze, z przemienieniem, bo i w jednym, i w drugim objawia się, że Jezus to jest nie tylko człowiek, ale też i, i Bóg, tak, jego boska natura. Więc może takie zmartwychwstanie do przemienienia jest podobne, a przemienienie zostało opisane, wiemy, że on się wtedy zrobił jakby cały taki pełen blasku, więc jeżeli w grobie było podobnie, to kto wie, może to jakiś taki efekt na materiale pozostawia. Drugie dość powszechne skojarzenie to jest skojarzenie z, no, z tym, jak my świętujemy Wielkanoc. No, wszystko się zaczyna w Wielką Sobotę wieczorem, chociaż formalnie liturgicznie to już jest część Wielkiej Niedzieli, od Wigilii Paschalnej. A Wigilia Paschalna zaczyna się od liturgii światła i ognia, która jest bezpośrednim nawiązaniem do tajemnicy zmartwychwstania. I tak jest w chrześcijaństwie od samego początku, więc może coś z tym światłem, może coś z tym ogniem rzeczywiście jest na rzeczy. Innym ciekawym tematem jest krew na całunie. Jak już to wspomniałem w poprzedniej części wykładu, jest tej krwi na całunie całkiem dużo, zwłaszcza w niektórych miejscach. I w wypadku całunu mamy do czynienia z prawdziwą ludzką krwią grupy A B. Nie da się w zasadzie nic więcej o tej krwi powiedzieć. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy R H tej krwi jest dodatnie, czy ujemne, bo to jest zbyt stara krew, żeby w jakikolwiek sposób dało się to wykazać. Podobnie jak też w grę nie wchodzą bardziej zaawansowane badania, na przykład genetyczne. Zanim o tym, to jeszcze dopowiem jedno słowo. Ta sama grupa krwi A B pojawia się też przy cudach eucharystycznych i na innych relikwiach związanych z męką pańską. A o co chodzi z tymi badaniami genetycznymi? Dlatego, że tu i tam czasem pojawiają się jakieś dziwne doniesienia na temat tego, że ktoś badał jakieś D N A z całunu. No właśnie. E, oczywiście wszystkie te doniesienia są nieprawdziwe. Nigdy takich badań oficjalnie na krwi z całunu nie przeprowadzono, a nieoficjalnie też nic na ten temat nie wiadomo. E, jedyne badania oficjalne, jakie były przeprowadzone, to owszem na próbkach materiału genetycznego pobranego z krwi, pobranego z Sudarionu z Oviedo, czyli z innego płótna, które znajduje się w Hiszpanii, o którym być może w dalszej części wykładu jeszcze coś powiem. I tam z tego D N A, w zasadzie z tych szczątków, jakie tam są, udało się stwierdzić, że to też jest krew grupy A B, że to jest krew mężczyzny, bo są chromosomy X i Y, a chromosom Y należy do grupy J, czyli że mężczyzna ten był pochodzenia semickiego. Tyle udało się stwierdzić. W wypadku całunu nawet takich badań nie przeprowadzono i jest to bardzo wątpliwe, czy kiedykolwiek takie badania zostaną przeprowadzone. Po pierwsze dlatego, że D N A we krwi jest stosunkowo mało. Krew nie jest w ogóle dobrym materiałem do pobierania materiału genetycznego, dlatego że we krwi materiał genetyczny znajduje się tylko w białych krwinkach, w leukocytach, dlatego że tylko one mają jądro komórkowe, a tam właśnie jest materiał genetyczny. Po drugie, we krwi jest on wyjątkowo nietrwały. D N A, które jest w kościach, w zębach, z natury rzeczy jest osłonięte i przetrwa dłużej. Natomiast to, które jest we krwi, jest niczym nieosłonięte Więc mówiąc kolokwialnie, rozleci się najszybciej, dlatego że D N A, podobnie jak wszystkie podobnego rodzaju substancje, z czasem ulega degradacji na skutek oczywiście oddziaływania rozmaitych czynników. Mm. I w końcu trzeci problem to jest pewnego rodzaju sterylność, której takie badania wymagają. W wypadku całunu trudno mówić o jakiejkolwiek sterylności, dlatego że na całunie jest cała masa materiału genetycznego pochodzącego z pyłków roślinnych, od bakterii, grzybów, owadów, zwierząt, ludzi, którzy wchodzili w kontakt z całunem. Także to dzisiaj wcale nie jest takie proste, żeby cokolwiek z tego wziąć, badać, a co dopiero klonować, jak niektórzy fantazjowali jeszcze, jeszcze dziesięć dwadzieścia lat temu właśnie na temat tego materiału genetycznego z całunu. Tak, i innym ciekawym tematem jest kolor tej krwi, a mianowicie fakt, że ona do dziś dnia pozostaje nieco bardziej czerwona, niż byśmy się spodziewali. Jesteśmy tak naprawdę przyzwyczajeni do tego, że krew ludzka, kiedy wysycha, brązowieje albo może też szczernieć, a ta na całunie pozostała taka bardziej czerwonawa i jest to zauważalne. Dawno temu nikt się może tym nie przejmował, przez ostatnie dwieście trzysta lat no, był to z kolei temat kontrowersyjny, no bo jak jest czerwone, to może to wcale nie ściemniało, tylko to jest farba, ktoś wziął i, i to po prostu namalował. Kiedy w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku okazało się, że jak najbardziej jest to prawdziwa ludzka krew grupy A B i to, co do tej pory w zasadzie powiedziałem, no to był kłopot, no bo teraz jak wyjaśnić ten kolor? I w końcu w latach dziewięćdziesiątych taki amerykański chemik Adler zaproponował pewne rozwiązanie. Otóż on stwierdził, że to najwyraźniej jest krew człowieka, któremu się przydarzyło to, co w medycynie nazywa się wstrząsem. Kiedy się taki wstrząs człowiekowi przytrafia? Albo pod wpływem stresu, lęku posuniętego do granic psychicznej wytrzymałości, albo pod wpływem nadmiernego wysiłku fizycznego, albo na skutek działania jakichś właśnie alergenów. No, objawy tego wstrząsu są podobne, a mianowicie nasza krew zaczyna przenosić wtedy za mało tlenu. Czerwone krwinki ulegają degradacji i hemoglobina staje się tylko takim czerwonym barwnikiem, który tam pływa we krwi. A podrażniona wątroba produkuje podniesione stężenie bilirubiny, czyli barwnika żółtego. I jeszcze inne zmiany chemiczne zachodzą we krwi. W każdym razie, kiedy krew takiego człowieka gdzieś się rozleje i wyschnie, to okazuje się, że na zawsze może zachować taki bardziej czerwonawy odcień, czyli nie ściemnieje tak bardzo, jak normalnie powinna. I co ciekawe, jednym z objawów takich wstrząsów jest krwawy pot, czyli hematohydrozja. Święty Łukasz w swojej Ewangelii, kiedy pisze o modlitwie Jezusa w Ogrójcu, pisze tam, że jego pot był jak gęste krople krwi sączące się na ziemię. I niektórzy myśleli, że może to jest jedna z wielu hiperbol, które mamy w Piśmie Świętym, takich wyolbrzymień, jak na przykład wielbłąd, który przechodzi przez ucho igielne. Tymczasem w świetle dwudziestowiecznej medycyny okazało się, że jest to zjawisko jak najbardziej znane. Kiedy pod wpływem dużego stresu, wysiłku, nasze naczynka włosowate zaczynają pękać, krew się przedostaje do gruczołu potowego i razem z potem wydostaje się na zewnątrz skóry.
No i właśnie ta hematohydrozja to jest jeden z objawów towarzyszących takim wstrząsom, więc jeżeli te zmiany we krwi zaczęły się od tej trwogi w Ogrojcu, to później cała ta męka, zwłaszcza biczowanie, to tylko efekty tych zmian we krwi mogła utrwalić i, i pogłębić. Stąd też to takie, powiedzmy, no, dziwne dla nas zachowanie tej krwi, jej kolor. Jeszcze jedna ciekawostka. Otóż bilirubina jest luminentna, co by tłumaczyło pewnego rodzaju ciekawe zjawisko. Otóż kiedy całun wystawiany jest na dłużej, to niektórzy stwierdzają, że ta krew staje się jeszcze jaśniejsza, no a później, kiedy jest zamykany, to jakby wraca do, wraca do normy. Zauważono takie zjawisko. No właśnie, to jest związane z tą luminencją bilirubiny, to znaczy ona tak reaguje na światło, że faktycznie staje się jaśniejsza, a później, kiedy już nie ma dostępu do światła, ciemnieje. Więc to też no, tłumaczyłoby to, to zachowanie, zachowanie krwi.